Witajcie na kanale Cyber Luke. Dzisiaj przedstawimy listę 5 darmowych narzędzi do zabezpieczeń sieciowych, idealnych dla początkujących. Dzięki nim możesz samodzielnie poprawić bezpieczeństwo swojej sieci. Zaczynamy od Wireshark, jednego z najpopularniejszych narzędzi do analizy ruchu sieciowego. Wireshark pozwala przechwytywać i analizować pakiety danych, co pomaga w wykrywaniu podejrzanych aktywności w sieci. To narzędzie idealne dla osób, które chcą lepiej zrozumieć, co dzieje się w ich sieci. Nmap to skaner sieciowy, który umożliwia mapowanie sieci i identyfikację urządzeń podłączonych do naszej sieci. Dzięki Nmap możemy sprawdzić, jakie porty są otwarte na urządzeniach, co może pomóc w zidentyfikowaniu potencjalnych luk bezpieczeństwa. OpenVAS to darmowy skaner podatności, który skanuje naszą sieć pod kątem znanych luk bezpieczeństwa. Jest szczególnie przydatny w firmach, gdzie regularne sprawdzanie podatności jest kluczowe. OpenVAS dostarcza raporty o znalezionych lukach oraz wskazówki dotyczące ich naprawy. Nessus Essentials to wersja podstawowa popularnego narzędzia Nessus, które pomaga w wykrywaniu luk bezpieczeństwa w systemie. Choć pełna wersja jest płatna, wersja Essentials oferuje podstawowe funkcje skanowania podatności, co wystarcza do ochrony mniejszych sieci i domowych systemów. Ostatnie narzędzie na naszej liście to darmowy antywirus od Bitdefendera. Działa w tle, wykrywając i usuwając zagrożenia, zanim zdołają zaszkodzić systemowi. Bitdefender jest prosty w obsłudze, więc to świetny wybór dla początkujących. Podsumowując, te narzędzia pozwalają lepiej zabezpieczyć naszą sieć i wykrywać potencjalne zagrożenia. Każde z nich oferuje inne funkcje, które przydadzą się w różnych sytuacjach, od skanowania podatności po analizę ruchu sieciowego. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybujcie nasz kanał Cyber Luke oraz zapraszamy na stronę www.cyberluke.pl.